Witamy w najnowszym odcinku magazynu ligowego. Po raz kolejny, po raz siódmy, ósmy nagrywamy w strefie futbolu. Wróciliśmy do starej lokalizacji na sklep. I co? O czym dzisiaj? Dzisiaj głównie o skończonym sezonie jesiennym i już o zbliżającym się sezonie zimowym.
Jesiennym.
Mów teraz.
Zakończyły się zapisy do 10. edycji Ligi Halowej. Zgłosiły się 22 drużyny. Każda klasa rozrywkowa będzie miała po 11 ekip. Zagramy w systemie ligowym bez rewanży, a także planujemy Puchar Ligi. Jaka będzie jego forma, poinformujemy pewnie, jak będziemy mieli sami jakieś informacje. Pierwsza kolejka, już wspomnieliśmy, rozegra się 7 grudnia w sobotę. Terminarz też postaramy się, aby na dniach pojawił się na naszej stronie internetowej. To jeszcze są zapisy przedłużone do Ligi OFC. Do 6 grudnia jest maksymalny termin, w którym możecie zgłosić drużynę. W tym roku jest jedna liga pod dwoma balonami. Pierwszy Aleja Paderewskiego, a drugi to jest ulica Szyszkowa. Lista transferowa jest dostępna na naszej stronie internetowej. Zgłosić się mailowo. W momencie, kiedy otrzymuję taką informację, dodaję w zakładce transfery osobę, która szuka drużyny. No i tam można się z taką osobą kontaktować.
Michał Biskup, Blitz Wrocław, Eryk Klimczak, Sancho Panza i Łukasz Tracz, AWL.
Kacper Jeziorski, FC Amrest, Zbigniew Piechnik, Prezesi, Tomasz Szabłowski, Fulanito.
Grzegorz Kiełkowski, 3M, Radosław Parossa, Przyjaciele Tifosek i Marek Tomczak, ZBW.
Kamil Kaptur, The Old School, Damian Pająk, Przyjaciele Tifosek, Wojciech Symonowicz, 3M.
Dawid Fabisz, Selsej, Jacek Gołąb, Figa i Hubert Wolny, Coyote Logistic.
Grzegorz Czapliński, Ja Cierpię Dole, Maciej Czapnik, Selsej, Kamil Klima, Okado. Damian Madej, Wielka Niewiadoma, Marcin Michalkiewicz, Gumzamet Fidasz, Łukasz Skolimowski, Wolves Wrocław.
Jakub Masztalerz, Szpilmacherzy, Damian Pająk, Orły Wrocław i Zbigniew Piechnik, Wielka Niewiadoma.
Mateusz Brzęczek, Goja Wrocław, Łukasz Dyczkowski, Force GSM, Mateusz Lubański, Stowarzyszenie Odra Niemen.
Michał Biernacki, Force GSM, Dawid Stankowiak, Stowarzyszenie Odra Niemen i Paweł Szczucki, KP Ogrodomania.
Adam Łajszczak, brak sponsora, Remigiusz Markiel, Afera Neonowa, Igor Wójcik, Male Shared Services.
Marek Jakubczyk, Majorel, Tomasz Pikul, Aksa XL i Leszek Półtorak, Old Team.
Szalony sezon w wykonaniu Kojotów. Wzmocnili się przed startem rozgrywek Hubertem Wolnym. Były dobry początek, później seria walkowerów i skończyło się na rozpadzie drużyny.
Zaskoczyli nowymi strojami, z Kipsty przeszli na Adidasa, ale zdobyli połowę mniej punktów niż wiosną. Wygrali tylko jeden mecz.
Powrócili do naszych rozgrywek po krótkiej przerwie. Przed sezonem zapowiadali walkę o awans. Tak się nie stało. Przyczyną były zapewne kłopoty kadrowe. Nominalny bramkarz nie był na każdym spotkaniu. Stali zawodnicy z pola i stąd takie, a nie inne miejsce.
Bezkompromisowa drużyna, 3 wygrane, 8 porażek, 0 remisów. Wiosną było na odwrót, co dziwi, bo były tylko kosmetyczne zmiany kadrowe.
Debiutant w naszych rozgrywkach, bardzo przyzwoity występ. Były mecze lepsze, były mecze słabsze. Jeśli drużyna nabierze troszkę doświadczenia i ogrania, myślę, że powinna w następnej edycji powalczyć o awans.
Drugi sezon podobno zawsze jest trudniejszy. Typowa drużyna środka tabeli, bilans 4-3-4. Zremisowali z Rycerzami Ni i Aztechem, by przegrać na przykład z Ja Cierpię Dole FC i Keą.
Druga ekipa rodem z Kuźnik w naszych rozgrywkach. Kolejny debiutant, młodzi, szaleni, grający naprawdę bardzo fajny futbol. Myślę, że w przyszłym sezonie powinni powalczyć o coś więcej niż szóste miejsce.
Największy progres w drugiej lidze, zredukowali liczbę porażek z 9 do 4. Rozłożyli też akcenty ofensywne na większą ilość zawodników. Już nie wszystko zależało od Adama Domka.
Drużyna, która rozpoczęła sezon bardzo słabo, następnie przyszły wzmocnienia, była stabilna kadra i wywalczyli awans do pierwszej ligi.
Swoim ostatnim meczem zapewnili mistrzostwo rywalowi. Spadli też na trzecie miejsce. Po przebiegu sezonu brąz w ich wypadku to porażka.
Moim zdaniem najwięksi wygrani tej klasy rozgrywkowej, którzy srebrne medale zapewnili sobie poprzez wtopę Aztechu. Od lat niezmienny skład, grają swoje i po raz kolejny pokazali, że są za mocni na najniższą klasę rozgrywkową.
9 wygranych. Najskuteczniejsza ofensywa i defensywa drugiej ligi. Czarni wykonali olbrzymi skok jakościowy i zasłużenie zdobyli mistrzostwo. Bordowi padli ofiarą swojego wiosennego sukcesu. Drugie miejsce w drugiej lidze zaowocowało awansem i w konsekwencji ostatnim miejscem w pierwszej lidze jesienią. Wiosną zapowiada się pewnie walka o medale.
Przed sezonem otrzymali kolejną szansę na pozostanie w pierwszej lidze. Skorzystali z niej. Niestety Kamil Kaptur nie był w stanie utrzymać drużyny w najwyższej klasie rozgrywkowej. Brakowało mu wsparcia kolegów, lidera i po raz kolejny z rzędu Ekipa The Old School zanotowała spadek.
Wiosnę zakończyli tuż nad strefą spadkową, ale okazało się, że jest to odłożenie egzekucji w czasie. Zadecydowało głównie to, że ostatnią wygraną zaliczyli we wrześniu.
Początek sezonu bardzo przyzwoity, później było coraz gorzej, coraz mniej ludzi pojawiało się na meczach, kłopoty kadrowe i drużyna, która miała się utrzymać, zanotowała spadek.
Debiut chyba udany. Drużyna środka tabeli, wyrównany bilans zysków i strat, 4 wygrane, 5 porażek, za to idealny bilans bramek, 25 zdobytych i 25 straconych.
Ekipa, która przez cały sezon prezentowała równy, przyzwoity poziom, jedno spotkanie przegrała wysoko z przyjaciółmi Tyfosek, zgrany kolektyw, brak większych gwiazd, drużyna od lat gra w niezmiennym składzie i walczy w pierwszej lidze z powodzeniem.
Długo byli kandydatem do powrotu do Superligi. Kluczowe okazały się remisy z niżej notowanymi Beer Crew i The Old School.
Druga drużyna wojskowych chciała pokusić się o awans do najwyższej klasy rozgrywkowej, lecz swoje szanse pogrzebała dwoma ostatnimi meczami, w których bezpośrednio przegrała z Trzemką oraz ZBW.
Ekipa, która była faworytem goszczącego w naszym magazynie Kamila Moczydłowskiego, za dużo remisów, bo aż 4. Jeśli to poprawią, w przyszłej edycji mogą powalczyć o medale.
Drużyna, która w zeszłej edycji spadła do pierwszej ligi, szybko do niej powróciła. Od lat mają niezmieniony skład, a największymi gwiazdami drużyny są Łukasz Herbuś oraz Grzegorz Kiełkowski.
Marek Tomczak. 5 meczów, 19 goli. Dzięki niemu zajęli drugie miejsce i przez niego zajęli drugie miejsce, bo nie grał od początku i nie strzelił z WKS-em.
Zwycięzcy pierwszej ligi. Po spadku w ubiegłej edycji obawialiśmy się, że drużyna się rozpadnie. Nasze obawy, jak widać, były bezpodstawne i po 3 miesiącach absencji przyjaciele Tifosek powracają do Superligi. Dość szybko wyautowali się z walki o utrzymanie, oddali 2 mecze walkowerem i z jednym punktem zakończyli zmagania na ostatnim miejscu w Superlidze.
Dwa wicemistrzostwa i teraz zaskakujący spadek. Oddali walkowera w swoim ostatnim meczu i oby nie była to zapowiedź rezygnacji z rywalizacji we Wrocławiu, bo byli pierwszą ekipą, która wniosła powiew świeżości w nieco skostniałą Superligę na Kuźnikach.
Dwa ostatnie sezony spędzili na trzecim miejscu w najwyższej klasie rozgrywkowej. Teraz przyszedł nieoczekiwany spadek, jak dla mnie największe rozczarowanie tego sezonu. Drużyna, która miała być czarnym koniem, żegna się z najwyższą klasą rozgrywkową.
Duża samoświadomość. Nie robili tego, czego nie potrafią, bazowali na szybkich kontrach, pewnym bramkarzu i szczelnej defensywie. To wystarczyło do utrzymania się.
Nieraz im się zdarzało, że brakowało szczęścia i tutaj odsyłamy do skrótu z ekooknami.
Oraz opisu meczu z CSW i CH.
Niezależnie od rywala lubią grać piłką, do tego dokładają walkę, dlatego ciężko jest wytypować ich wyniki, co potwierdza bilans 4, 2, 5.
Drużyna, która dość długo liczyła się w walce o medale, lecz gdy straciła taką szansę, zaczęła grać słabo, oddali walkowera. Niekwestionowanym liderem drużyny był Damian Leśniowski, który miał udział przy ponad połowie bramek swojego zespołu.
Niemrawy start to zapewne zmiana areny zmagań. Boisko przy Sarbinowskiej, którego każdy centymetr znali gracze Kuchcika, trafiło do remontu i czerwoni musieli wszystkie mecze grać na wyjeździe. Niby reszta ligi też, ale jednak dla nich musiał to być szok, z którego w porę się otrząsnęli.
Ten sezon dla Beniaminków był szczęśliwy, każdy z nich się utrzymał w najwyższej klasie rozgrywkowej. Taki sam los podzieliła drużyna Eko Okna SA, która do medalu straciła zaledwie kilka punktów.
Nie stawili się na meczu z AWL, czym pozbawili siebie praktycznie szansy na mistrzostwo, a nas na jeszcze ciekawszy finisz ligi.
Drużyna zagrała naprawdę bardzo, a to bardzo dobry sezon. Niekiedy zdarzało im się, że zamiast grać w piłkę, niepotrzebnie dyskutowali z arbitrami.
Trochę to nudne, po raz trzeci zdobyli 3 mistrzostwa z rzędu. Rozpędził się w tym sezonie Tracz, który podwoił swój wynik strzelecki. W najważniejszym meczu wsparty weteranem Maziarzem.
Drużyna, która w zeszłym sezonie była objawieniem, teraz nieustanne problemy kadrowe. Na domiar złego z ekipy odszedł Przemysław Paździorek. No i zakończyło się na ostatnim miejscu w ligowej stawce. Drużyna potrafi grać, a dowodem na to może być ostatni mecz z Old Teamem.
Powtarzalność. 3 wygrane, 0 remisów, 9 porażek wiosną i teraz. Wtedy dało to 8 punktów, teraz tylko 5. Dobrze liczycie. 3 wygrane to 9 punktów, ale wiosną oddali jednego walkowera, w tym sezonie 2, w tym jeden za 3 punkty.
Przyznam szczerze, że nie wiem, dlaczego drużyna wojskowych znajduje się na tak niskim miejscu. Remis z Cloudem, remis z Aferą Neonową, nieznaczne porażki z brakiem sponsora i Old Teamem, czyli ekipami, które awansowały do pierwszej ligi.
10. miejsce wiosną, 10. jesienią. Teraz dołożyli do tego jeden remis więcej, dlatego mają mniej punktów, ale walczą, zgrywają się i mieliśmy już takie przykłady drużyn w lidze, które konsekwentnie poprawiali swoje wyniki.
Kolejna z drużyn, która miała problemy, aby zebrać optymalny skład, lecz jak już się w nim pojawili, to potrafili ograć wyżej notowanych rywali. Dowodem na to może być ich mecz z Aferą Neonową.
W którym nie tylko wydostali się ze strefy spadkowej, ale przede wszystkim pozbawili szans na medal drużynę Neonowców.
Debiutant w lidze, szybka gra, ofensywne usposobienie, tłumy kibiców, do tego pewny bramkarz. Brakowało jeszcze wykończenia akcji, ale dobrze to rokuje na przyszłość.
W tym sezonie drużyna miała dwóch liderów, był to Jakub Krause oraz Szymon Pierzynka. Początek był bardzo słaby w wykonaniu przedstawicieli Ory, a końcówka naprawdę zabójcza i udało im się zakończyć sezon na wysokim miejscu.
Po podziale z Old Teamem zajęli miejsce w środku stawki, zdobyli aż 41 bramek. Jest potencjał.
W zeszłym sezonie spadła z pierwszej ligi, w tym sezonie dość długo liczyła się w walce o awans. Zabrakło dwóch punktów, a w zasadzie nieoczekiwanej porażki z Ora Wrocław.
5 porażek mniej niż wiosną to duży progres. Mieli drugą najlepszą defensywę, ale czwartą najsłabszą ofensywę. 12 z 22 bramek strzelił Markiel, co sprawia, że drużyna jest nieco przewidywalna.
Dość długo przewodzili w ligowej stawce wśród drugoligowców. Niestety remis z busem Marco Polo zrzucił ich z najwyższego miejsca.
Planowali wygrać ligę bez porażki, porażek zaliczyli 3, ligi nie wygrali. Decydujący okazał się październik, kiedy przegrali 3 z 5 meczów z drużynami z miejsc 3-5. Nie pomogło to, że we wrześniu ograli mistrza.
Ekipa, mimo iż przegrała z Aferą Neonową oraz Old Teamem, zdobyła najwyższe miejsce i będzie świętowała awans do pierwszej ligi. Niekwestionowanym liderem drużyny był Adam Łajszczak, który nie tylko został najlepszym strzelcem ligi, a także najlepszym Kanadyjczykiem. Po dwóch mistrzostwach z rzędu przyszedł słabszy sezon. Drużyna już przed startem edycji jesień 2019 sugerowała, aby nie przenosić ich do najwyższej klasy rozrywkowej, bo będą mieli lekką rewolucję kadrową, czego efektem był spadek z ostatniego miejsca do drugiej ligi.
Przed ostatnim meczem sezonu poszliśmy na układ. Stwierdzili, że jeśli wygrają z Force GSM 145-0, będę się kłócił, żeby przyznać im tytuł mistrza WLB. Na moje szczęście przegrali 0-15 i mimo że z wyniku na pewno nie są zadowoleni, spadają, bo jak sami twierdzą, druga liga będzie dla nich najbardziej odpowiednia.
Po raz kolejny okazali się zbyt mocni na drugą ligę, a troszkę im zabrakło do tego, aby pozostać na zapleczu Ekstraklasy.
Po powrocie do naszych rozgrywek niewiele brakło do utrzymania, bo tylko 2 punktów i nieco bardziej skutecznego typowego snajpera.
Kapitalny początek rozgrywek, później przyszła pamiętna porażka z Żarem Tropików, zawieszenia, problemy kadrowe I z nadziei na awans skończyło się ledwo utrzymaniem.
Trochę walczyli o awans, trochę o utrzymanie, bo pierwsza liga była wyjątkowo ciasna. Dobra seria w końcówce sprawiła, że do podium brakło im 2 punktów i zajęli ostatecznie 7. miejsce.
Drużyna do ostatnich kolejek walczyła o awans do Ekstraklasy, lecz niestety przegrała bezpośrednie starcie z Force GSM oraz Goją i zakończyła sezon tuż pod strefą dającą awans.
Bazowało w tym sezonie na kolektywie, trzeci najlepszy atak, druga najlepsza obrona i tylko 5. miejsce, a 3 punktów brakło do pierwszego.
Początek sezonu był słaby, nie było zwycięstw, bo nie było Lubańskiego. Jak Mateusz pojawiał się na meczach, mało brakowało, aby drużyna awansowała do Ekstraklasy, a 20 sekund zabrakło, aby być mistrzem pierwszej ligi.
Podobnie jak w wypadku OBA, zrobili wszystko, co się dało. Zdobyli prawie 50 bramek, o 10 więcej od mistrza. Mieli tylko pecha, bo zaliczyli dobry sezon, podobnie jak 7 innych drużyn.
Przez cały sezon prezentowali równy, solidny poziom, bez większych gwiazd, a każdy z zawodników potrafił przechylić szalę zwycięstwa na własną korzyść.
W ostatnich latach Force GSM kojarzył mi się z pechem. A to nieszczęśliwie stracony gol, a to kontuzja po faulu swojego kolegi. Teraz los oddał wszystko z nawiązką. Ostatnia akcja ostatniego meczu przyniosła mistrzostwo. Po raz drugi spada z ekstraklasy, tylko 14 goli zdobytych, jednak swoje namieszali. Urwali punkty Wilkom i Fidaszowi, przez to te ekipy nie miały szansy na medale.
Od paru edycji drużyna lawiruje na poziomie Ekstraklasy oraz pierwszej ligi. W zeszłej edycji udało im się rzutem na taśmę utrzymać. Teraz niestety przyszedł spadek i myślę, że po raz kolejny Melon będzie głównym faworytem do wygrania pierwszej ligi.
WLBowski odpowiednik elity ND. Miała być walka o medale, skończyło się spadkiem. 3 punkty straty do utrzymania.
Liczyli na coś więcej, lecz niestety zakończyło się walką o utrzymanie do ostatnich kolejek. Na pocieszenie przyszła wygrana w Pucharze Ligi, okraszona zawieszeniem Adama Cylnego.
Tak jak kiedyś w którymś podsumowaniu stwierdziłem, Jana Wana nie przewrócisz, tak samo Realu nie zrzucisz. Po raz kolejny Real miał średni sezon, a i tak w decydującym meczu utrzymał się w lidze.
Po bardzo ładnym początku sezonu drużyna przestała kompletnie grać, w ogóle nie przypominała ekipy, która w dwóch ubiegłych sezonach wygrywała Ekstraklasę. Przyszły kontuzje, przyszły braki kadrowe.
I na pocieszenie tego słabego sezonu jest szczęśliwa wygrana w dwumeczu w Pucharze Mistrzów.
Rewelacja pierwszej części sezonu, znacząco odmłodzili skład i do połowy rozgrywek to działało. Od października zdobyli jeden punkt, prawdopodobnie młodym brakło doświadczenia, a starym pary.
Ekipa, która nie tylko ograła mistrza, ale także brązowego medalistę. Do medalu zabrakło im naprawdę niewiele. W moim mniemaniu jest to największe objawienie sezonu.
Finisz tuż za podium to efekt niemrawego początku i wygranej tylko 2 z 5 meczów. Potem przegrali już tylko raz, co zapowiada, że wiosną będą walczyć o medale.
Debiutant w naszych rozgrywkach, który mógł zostać mistrzem Ekstraklasy. Niestety przegrali bezpośrednie starcie z Baumitem. Ekipa, w której główne role odgrywają Damian Pająk oraz Hubert Mikołajczyk, bez liderów niestety nie są w stanie na chwilę obecną wygrać najwyższej klasy rozgrywkowej.
Gdy nawet kierownik twojej drużyny śmieje się z typowań eksperta, że skończy ona z medalami, wiedz, że coś się dzieje. Jak nie wiadomo, o co chodzi, to wiadomo, że chodzi o wielką niewiadomą. Drugie miejsce na WLB to sukces? Biorąc pod uwagę to, że nie wygrali Pucharu Ligi i odpadają im dodatkowe mecze wiosną, trzeba zadać to pytanie.
Podczas nagrania Kozaka w Wrocbalu Kuba Rejmer zadeklarował, że w tym sezonie odzyskają mistrzowski tytuł. Faktycznie ta sztuka im się udała. Na złote medale czekali 3 edycje i po raz czwarty wygrywają najwyższą klasę rozrywkową.
Piątek 13 najbliższy, czyli jeszcze za parę dni, nie powinien być pechowy, chociaż jeśli ktoś przesadzi, ponieważ odbędzie się ceremonia wręczenia nagród za sezon jesień 2019.
Zapraszamy standardowo klub Wall Street od godziny 19 początek, impreza do białego rana, do godziny 21 mamy specjalne ceny na barze. Od godziny 21 klub jest ogólnodostępny, więc jeśli chcecie zostać dłużej, należy zrobić rezerwację za pomocą strony internetowej, Facebooka bądź telefonicznie. Bawimy się do białego rana, aczkolwiek pamiętajcie, że w sobotę od godziny 15 rusza turniej Świąteczny Karp. Turniej Świąteczny Karp, weekend 14-15 grudnia. W tym roku ponownie charakter charytatywny. Gramy dla Markusa Grai, 18-letniego futbolisty amerykańskiego, który potrzebuje naszej pomocy. Cała historia Markusa jest dostępna na stronie Się Pomaga.
Turniej standardowo w hali Uniwersytetu Wrocławskiego przy ulicy Przesmyckiego 10. Będą 2 dni rywalizacji, do tego atrakcje dodatkowe, jakieś związane z naszymi partnerami.
Licytacje na Facebooku. Finał licytacji zostanie zakończony 15 grudnia na hali. Środowisko sportowe to nie jest tylko jedna dyscyplina, tak jak my tutaj się lubujemy w piłce nożnej bądź futsalu. Pomagamy futboliście amerykańskiemu. Pomoc też chcą okazać żużlowcy, piłkarze, koszykarze i cheerleaderki. Po prostu cały świat sportowy łączy się w jednym słusznym i myślę, że szczytnym celu. Mamy nadzieję, że odcinek Wam się podobał. I co? I widzimy się niebawem na hali, a później na Karpiu. Trzymajcie się.
Mhm.